Skarszewskie Sobótki dwa tysiące dwadzieścia cztery za nami. Było tanecznie i magicznie.
Mamy zawody ratowniczo-taktyczne, największe w Polsce, Metcon One. Wieczorem ta część bardziej rozrywkowa, nad jeziorem Borówno Wielkie. Cały rok tutaj tętni życiem. Nasza ścieżka rowerowa, nasze przystanie kajakowe na rzece Cisie i Wierzycy. To są rzeczy, dla których warto przyjechać z Trójmiasta, z innych nawet dalszych ośrodków, bo ta przyroda jest naprawdę wyjątkowa. Skarszewy jako dawna historyczna stolica województwa pomorskiego też tą historią jest przepełniona, więc warto nas odkryć.
W tym roku impreza miała miejsce w pięknym otoczeniu natury, na terenie ośrodka turystyczno-wypoczynkowego Borówno.
Sobótki Skarszewskiej wracamy dzisiaj do tradycji. Piękne gwiazdy naszego tutaj środowiska pomorskiego, czyli zespół Mitra i zespół Elof. Dziewczęta, nasza młodzież ze szkoły podstawowej numer jeden w Skarszewach wraz z swoimi paniami przygotowali nam przepiękny obrzęd. Chcemy wrócić, chcemy pokazać ludziom, przypomnieć ten obrzęd, który związany jest właśnie z latem.
Jak zawsze, Skarszewskie Sobótki to wspaniała zabawa dla młodszych i tych starszych. Nikt się tu nie nudzi.
Fajnie jest, super.
Jak najwięcej takiego czegoś, tak.
Tak, żeby było to, tak, żeby ta, jakby ta tradycja, jeśli to tak można nazwać, żeby ona była kontynuowana i co roku, żeby były te imprezy takie z zespołami.
Integracja między ludźmi jest zawsze potrzebna. My przyjechaliśmy w odwiedziny z zagranicy do rodziny.
Takie właśnie są imprezy potrzebne, żeby się pobawić, potańczyć i śmiać się.
Polecam, polecam. <laughs> Jeziorko fajne. Zapraszamy do Skarszew.
Uważam, że jest super i fajnie, że jest to nad jeziorem.
Od dziecka na plaży, nad Borównem, także polecam z całego serca.
Jezioro ładne, piękne, czyste.
Do zabawy publikę rozgrzały uzdolnione pomorskie gwiazdy muzyczne. Było fenomenalnie.
Sobótki mi się kojarzą z odpoczynkiem, fajną muzą, relaksem. Z czym jeszcze, Jacku?
Z wiankami, przede wszystkim z wiankami.
O, wiankami.
Ja widziałem tutaj, panie zrobiły takie piękne wianki, żałujcie, że was tu nie ma.
No i sobota, czyli słuchajcie, dzień odpoczynku i relaksu, więc my się będziemy relaksować i mamy nadzieję, że nasi słuchacze i wasi widzowie też będą się relaksować, słuchając naszej muzyki.
Fajnie w ogóle, że tyle osób przyszło na ten koncert. To zawsze daje nam na scenie fajnego powera, fajnego kopa. My te emocje zbieramy od publiczności, a że było tyle osób chętnych i potańczyć, i powariować, to naprawdę było, było czym się dzielić. Wymienialiśmy się tą energią, mam nadzieję, wzajemnie.
PolnocnaTV, pozdrawiamy!
Bardzo gorące pozdrowienia dla wszystkich widzów PolnocnaTV, no i mieszkańców Skarszew, tutaj Borówna, ludzi, którzy przyjechali na wakacje odpocząć. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i do zobaczenia na kolejnych koncertach. Zespół Mitra.
Pozdrawiamy!
Nie zabrakło wielu atrakcji. Mimo wakacji można było również się doedukować w ciekawy sposób.
Fryzura świetna, jak widzieliście, już teraz trochę opadła, ale doświadczenie niebywałe. Serdecznie polecam Sobótki Skarszewskie, taki świetny zespół, który tutaj pokazuje nam doświadczenia. Polecam.
Trzeba przyznać, że nauka przez zabawę to najlepsza nauka.
Mówimy sobie trochę o odnawialnych źródłach energii, używamy maszyny Van der Graafa, czyli dzieci same sobie tutaj z prądem czarują, podnoszą włosy, robią sobie fryzurki, odkrywają, uczą się trochę o tym, jak działa świat, jak się produkuje energia.
Ważnym punktem wydarzenia były obchody obrzędów sobótkowych.
Każdy wianek miał swoją historię i znaczenie. Każda roślina była wybrana z troską.
Chcieliśmy wrócić do tradycji po prostu, do lat poprzednich i chcielibyśmy generalnie przedstawić kilka obrzędów sobótkowych związanych z nocą Kupały. No i głównym takim naszym przedstawieniem będzie to, że będziemy puszczać wianki w jezioro.
Występ uczniów przypadł do gustu oglądającym. Sobótki Skarszewskie dwa tysiące dwadzieścia cztery za nami. Impreza zdecydowanie należy do udanych. Z niecierpliwością czekamy na kolejną edycję.
Uciekaj stąd, odpal lot, to wcale nie jest błąd.
Polecamy również zobaczyć pierwszy festiwal świętojański w Skarszewach oraz Postaw nam kawę. A jeśli podoba Ci się nasza praca, kliknij filiżankę kawy na naszej stronie. Dziękujemy za wsparcie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.